No zagrajmy jeszcze raz, tak? Jeszcze raz. Jedna porażka nie oznacza niczego, tak? Tutaj każdemu może się zdarzyć.
Eluno, daj mi siłę.
Nikt nie umknie przed moim gniewem.
No popatrzmy, co tu jest. No ja tutaj nie widzę nic takiego, tak? Nie widzę nic takiego. Proponuję odrzucić wszystkie karty, tak? Wszystkie. No zobaczymy, czy lepiej się stało, czy nie. No mamy tu ukrycia, dwa ukrycia, tak? Nie ma znaczenia. Wystawiamy to, co jest, tak? Na co nas stać.
Jaka jest wola Eluny?
Wiadomo, tutaj będzie się leczył, tak? Kapłan. Dajmy tu jakiś sztylet może. I lećmy, lećmy tutaj. Niech się leczy, tak? Niech zaczyna się leczyć. Ma <clears throat> trzy many, więc tutaj no dwa może zużyć mocą specjalną, a za jeden nie wiem, co może tam wystawić za jeden.
Za 0. Nawet za 0. No dobrze, mamy 3. Więc co? Zadajmy tutaj 3 bohaterowi. Polećmy tutaj. Cały czas lecimy, tak? Zagrajmy może taką kartę, żeby mieć na przyszłość i niech on się martwi. Niech przeciwnik się martwi. Co z tym fantem zrobić? Będziemy mieć 4 kryształy many, tak? 4 kryształy. To co? Zagrajmy taką kartę z ukryciem. Zadajmy tu 4. Oczywiście cały czas lecimy w twarz, tak? Na bohatera. Cały czas. Nie możemy sobie tutaj <clears throat> nic innego. No tutaj jest gościu do zlikwidowania, tak? Bo <clears throat> uzdrawia 5, 5, tak? Aż. Nie wiem, możemy go cofnąć, tak? Możemy go cofnąć. Będzie kosztował więcej, tak? Znowu zadajmy tu 4, tu 3, tu 2 i tu 1, tak? To na razie na tyle, na tyle.
Oto początek końca.
No, zagrał taką kartę,
To błąd.
ale co mu to było? No właśnie, to był błąd, to był błąd. Uzdrowi 2, tak? 2 uzdrowi. Zagrajmy sobie taką kartę, że zadajmy tutaj 2 obrażeń. Dajmy tu ukrycie i lećmy cały czas tutaj, cały czas, tak? Lecimy na bohatera.
No ma prowokację, tak? Prowokację. Może zróbmy w ten sposób, że zagrajmy taką kartę, tak? Zagrajmy. Mamy tutaj truciznę, więc tutaj lecimy, tak? Truciznę. On oczywiście się uzdrowił. Zagrajmy taką kartę. Tu polećmy najsłabszym, też się uzdrowi. No ale tutaj już nie możemy nic innego wykombinować, tak? I mamy zwycięstwo. Także polecam tutaj taką talię, tak? Jak widzicie, jedna porażka była, tak? Ale większość zwycięstw. No i mamy już tam srebro. No pakujemy pakiet do skrzynki, tak? Do skrzyni. I cieszymy się, tak? Cieszymy się.